Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Cześć, Chmiel z tej strony. <laughs> Słuchajcie, wiecie, że staram się zawsze <clears throat> zwracać uwagę, przynajmniej, znaczy szczególnie ci, którzy z Was, którzy być może śledzą jakieś moje działania na Facebooku, wiecie, że zwracam uwagę często na to, żeby ludzie, którzy piszą o jakichś faktach, o jakichś historiach, o jakichś niesamowitych rzeczach, żeby sprawdzali te, te fakty właśnie, żeby sprawdzali w jak największej ilości źródeł, żeby podawali źródła, jeżeli ktoś się zapyta na temat informacji, żeby, żeby sprawdzali, czy informacje, które podają, czasem nie są jakimiś babolami, wyssanymi z palca rzeczami, ewentualnie mm, jakimiś nieaktualnymi kwasami. Często tak jest, że ktoś podaje jakąś sensacyjną informację, najczęściej związaną z żydowskim pochodzeniem przodków czyichś, albo z jakimś, na przykład tak jak było ostatnio ze Schetyną, który mm, niby, że pierdyknął jakieś pismo do Johna Kerry'ego, w którym tam się strasznie kajał, co było też fałszywką. Te informacje podane w sieć potem żyją własnym życiem, a miesiąc mija, dwa miesiące mijają i wszyscy są przekonani, że to już jest prawda, no bo coś musi być na rzecz. Przypominam, że takie różne kwachy, informacje puszczają wyspecjalizowani <laughs> w tym puszczaniu takich kwachów goście. Albo czasami są to, jest to wynik głupich żartów, a czasami jest to wynik zaplanowanego działania ze strony różnych organizacji, czy rządowych, czy nierządowych różnych państw. A od pyty ludzi daje się na to wszystko nabierać, ze względu na to, że w dupie mają sprawdzenie źródeł. To jest kwestia lenistwa, słuchajcie, to też taka sytuacja jest bardzo często spotykana wśród ludzi komentujących niektóre moje filmy albo komentujących moje komentarze, którzy czepią się jakiegoś stwierdzenia, którego na przykład nie zrozumieli, które powiedziałem, albo ewentualnie być może ja coś niejasno powiedziałem. Wrzucają w moje usta rzeczy, których nie twierdziłem, a potem nakręcają historię, dorabiają do tego historię. Gdy zwracam uwagę, że wystarczyło wpisać w Google jakieś hasło i od razu sytuacja będzie jasna, ponieważ Google doprowadzi nas do dziesiątek źródeł na dany temat, które to źródła wskażą, że dana osoba nie ma racji, to takie osoby najczęściej wtedy mówią, no powiedz, jakie źródło? No kurna mać. <laughs> Słuchajcie, trzeba trochę chęci. Jeżeli się coś pisze, twierdzi kategorycznie i się człowiek przy czymś upiera, no to należy takie informacje sprawdzać. I do czego tutaj teraz dochodzę? Dochodzimy. Zobaczcie przykład z ostatnich dni, z ostatniego zdaje się, z wczorajszego i dzisiejszego dnia. Na prawie wszystkich portalach, nie na głównych, w głównych informacjach, ale gdzieś tam zawsze w tych takich bardziej lightowych informacjach pojawia się info z linkami do filmu, do zdjęć o tym, jak to w budynku parlamentu Federacji Rosyjskiej w Moskwie ktoś sfilmował uprawiającą seks parę, którą widać przez okno. Tutaj zdaje się na zdjęciu, zaraz Wam to pokażę. Nie będziemy pokazywać seksu, bo być może są wśród nas nieletni również, ale generalnie info dnia, że ktoś sfilmował uprawiającą seks w parlamencie Federacji Rosyjskiej parę. Pani opiera się o okno, pan tam generalnie zachodzi ją od tyłu i popycha w stronę okna, <clears throat> żeby wyjrzała, spojrzała i tak dalej. No info, prawda? Atrakcyjne info, o kurna mać. Nie dość, że seks, polityka, to jeszcze Rosja, prawda? To info wczoraj pierwszy raz, zdaje się, zobaczyłem na Onecie informację o tym. Znaczy w dniu wczorajszym pierwszy raz zobaczyłem na Onecie informację o tym. Dlaczego? Zaraz powiem. Dzisiaj o tym pisze nawet Gazeta Wyborcza, słuchajcie, internetowa, którą również przeglądam, bo wroga trzeba znać. Info przetoczyło się przez Twittera. Podali to info, linkowali dalej czołowi dziennikarze śledczy <laughs> polskich gazet. No i generalnie w ogóle się wszyscy tym strasznie podniecali. Ciekawe, czy ich F S B aresztowało już i tak dalej, tego typu komentarze ze strony dziennikarzy. A ja zażenowany generalnie yy, tylko się na to patrzyłem, ponieważ ja ten film i to zdjęcie widziałem ze dwa lata temu. Rok temu, dwa lata temu już widziałem. Tak mi się na początku coś zajarzyło. I zanim w ogóle za, zadecydowałem, że, że zabiorę głos tam pod jakimś... Bo też stwierdziłem, zaraz, zaraz, ale przecież to jest stare info. Ale widzicie, no, ja najpierw sprawdziłem, czy rzeczywiście to jest stare info, czy mi się tylko tak wydaje. Sprawdziłem i okazało się, że mam rację. Informacje na temat tego filmiku, e, wszystko by wskazywało na to, że pojawił się niedawno. Ale też, słuchajcie, film na serwisie LiveLeak pojawił się dwa miesiące temu. Tak teoretycznie wynika z, z tych danych wyszukiwania Google.
Filmik pojawił się dwa miesiące temu. Tylko że ja byłem przekonany, że ja ten filmik wiedziałem dużo, dużo wcześniej niż dwa miesiące temu. Pogrzebałem dalej i okazało się, że dwa miesiące temu ten filmik został ponownie wrzucony przez, zgadnijcie, uwaga, ukraińskie organizacje trolli internetowych, działających oczywiście propagandowo przeciwko Rosji. I Ukraińcy zaczęli tą historię od tak sobie, jako jedną z wielu szpilek, które wsadzają Rosjanom, zresztą tak samo jak Rosjanie wsadzają Ukraińcom i reszcie świata, zaczęli rozdmuchiwać tę historię ponownie. Film, jak się okazuje, miałem rację, bo pierwszy raz pojawił się w sieci w dwa tysiące trzynastym roku i wtedy też był przez chwilę dość głośną, raczej ciekawostką, zabawną sprawą, no bo pan popycha panią, w domyśle polityk popycha jakąś panią polityk, ewentualnie sekretarkę do wyjścia, do okna. <clears throat> I zobaczcie, to nie jest ważna sprawa, to nie jest jakieś wielkie halo, ale to pokazuje, jak nawet ludzie związani z mediami, obeznani teoretycznie ze światem internetu, ze światem newsów i tak dalej, dają łatwo się wprowadzić w jakąś dziwną sytuację, dziwną gierkę, przez to, że nie sprawdzają danych informacji i podniecają się rzeczami, które, którymi się mają podniecać, no bo ta informacja została ponownie pompowana po to, żeby wpływać jakoś na opinię publiczną, pokazać, patrzcie, jacyś Ruscy, nawet w parlamencie się pieprzą, kurczę. To jest właśnie to. Każdą informację, która jest dziwna, należy sprawdzić. Każdą informację, która powoduje jakieś wątpliwości, należy sprawdzić źródła tej. Nie ukrywam oczywiście, ja kiedyś kilkakrotnie zdarzyło mi się e, przekazać informacje, co do których miałem wątpliwości, a nie potrafiłem znaleźć dużej, większej ilości źródeł niż powinienem, ale w takich sytuacjach starałem się mm, mówić, że nie jestem pewny czegoś. Być może również zostałem kiedyś wprowadzony w błąd przez jakieś informacje, które po prostu w ten, żyły własnym życiem, dawne ślady zostały pozacierane. Najważniejsze zawsze jest dojść do pierwszej informacji, tej źródłowej. Często okazuje się, że najbardziej sensacyjne informacje mają jedno i jedyne źródło, które najczęściej jest jakąś stroną niegodną zaufania albo propagandową gadzinówką. Także słuchajcie, no. Ta krótka przypowiastka o seksie w parlamencie Rosji pokazuje, że trzeba z uwagą i spokojem badać źródła informacji znalezionej w sieci. Na razie, trzymajcie się.